Cześć, z tej strony Tomasz Niewiadomski, sklep Fatfish. Dzisiaj pokażę Wam, co nowego u nas się działo, a mianowicie zaczniemy od Feedera. Skretting, czyli jeden z najlepszych peletów, jeżeli chodzi o metodę. Jest on dostępny u nas w prawie całej rozmiarówce dwa, cztery, sześć, osiem i jedenaście milimetrów. Naprawdę łowny i uwaga, w mega cenie dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Oprócz tego, tak jak widzicie, półki uginają się od Sonu Bitesa, Feeder Bitesa, to co bardzo ostatnio lubicie, czyli Ringers. Ringers, Ringers. Jak widzicie, przekrój, jeżeli chodzi tutaj o e, przynęty i tak samo i zanęty, pelety, mamy troszkę tego. Z nowości wjechał do nas M C Karp. Z M C Karpia pelety, zanęty i przejdziemy jeszcze tutaj dumbbellsy. I uwaga, to co bardzo lubicie i to co jest taką nowością, czyli pinki. Pinki, pinki. Wafters w kształcie robaczka, bardzo fajny, bardzo łowny, we wszystkich dostępnych smakach. Bardzo fajne, naprawdę polecamy. Dojechał do nas także i dynamit, a jeszcze przynętówka z Sonu Bitesa. Cały czas mamy nowe dostawy. No i co? Zapraszam Was do nas, Fatfish Józefów, ulica Piłsudskiego szesnaście A i w w w kropka fatfish kropka p l, gdzie znajdziecie naprawdę fajne promocje. Codziennie coś wjeżdża na promocję, dlatego zapraszam. Dzięki.